Zaczynamy. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem powiedzieć trochę szerzej, taką pogadankę kontekstową zrobić i opowiedzieć o naszej ostatniej ofercie, czyli o naszych ostatnich książkach, które weszły do oferty i porównać to z innymi ofertami. Postaram się nie być bardzo złośliwy, ale trochę będę musiał, więc no, zaczynamy. Jeszcze tylko powiem, że wczoraj rozmawiałem z Tomkiem, bo taki byłem trochę zasmucony tym ubożuchnym naszym studiem i tym, że tak tu siedzimy ściśnięci, ale Tomek, nasz grafik, powiedział, żebym się nie przejmował, bo właśnie takie pogadanki zyskują najwięcej fanów i są to wierni fani. No więc przestałem się przejmować, nagrywamy dalej. Proszę Państwa, w ciągu niedługiego czasu wydaliśmy po kolei takie oto książki. Legenda świętego Franciszka z Asyżu, Żywot świętego Dominika i Święta Katarzyna Sieneńska, która przyjechała do nas teraz i która składa się z dwóch w zasadzie książek. Ponieważ nie ma za wiele informacji o życiu świętej Katarzyny, a jej listy, których jest naprawdę masa, są nieopracowane, są dostępne, ale nie są opracowane, to znaczy my nie wiemy, o co w nich chodzi, odczytujemy konteksty religijne tych listów, ale przecież każdy przytomny człowiek rozumie, że są tam też konteksty polityczne. I w zasadzie postać świętej Katarzyny nie jest promowana, tak mi się wydaje, i przypominana, ponieważ trzeba by było rozszyfrować te konteksty polityczne, które się narzucają same. No nie może ich nie być, no bo to jest czas wielkiej schizmy zachodniej, a święta Katarzyna uznawana jest za tą osobę, która sprowadziła papieża z powrotem do Rzymu, z Awinionu. No więc trudno, żeby mówić li tylko o samych kontekstach objawieniowych, tak, że się tak wyrażę. Proszę Państwa, dwie książeczki. Katarzyna Sieneńska, jej życie, dzieła i nauka oraz Święta Katarzyna Sieneńska po prostu. Książeczka, która została po raz pierwszy wydana we Lwowie w roku 1935, pisana pięknym, prostym językiem, składająca się z takich esejów, które napisali duchowni zainteresowani życiem, misją i objawieniami świętej Katarzyny. To nie jest koniec, proszę Państwa. Ja z uporem brnę w to, bo tak to pewnie z perspektywy niektórych osób wygląda, i niemałym nakładem kosztów wydaję te książki. No bo trzeba zatrudnić grafika. Jak wiecie Państwo, ja nie wydaję książek tanich, to znaczy nie robię po kosztach, więc musi być okładka, musi być dobrze zrobiona redakcja, ktoś to musi wszystko przejrzeć. No i drukujemy, tak? Drukujemy. I są efekty. Tak jak mówię, to nie jest koniec, ale co będzie następne, nie powiem, dlatego że wtedy nikt nie kupi tych książek, bo będzie czekał na to, co będzie następne. Dużo rzeczy będzie. Módlmy się, żeby to wszystko udało się wydać w tym roku i żeby powstała taka piękna biblioteczka. Ona będzie sformatowana, natomiast nie będzie to seria, ponieważ te książki są też po to, żeby ludzie, którzy mają talent, te dwie okładki robił Tomek, a tę okładkę robił Rafał i następną też będzie robił Rafał z tego cyklu, żeby ludzie, którzy mają talent, mogli ten talent zaprezentować. Nie po to prowadzimy wydawnictwo, żeby dostać za darmo pieniądze, przepuścić to przez swoją firmę i wypuścić jakiś półprodukt, który się do niczego nie nadaje. Proszę Państwa, historie świętych, szczególnie świętych średniowiecznych, nie są łatwe, jak wszyscy wiemy, dlatego że wszystko, co jest w naszej edukacji uznawane za wartościowe, ze średniowieczem się nie kojarzy. To znaczy ludzie uwielbiają średniowiecze, uwielbiają te wszystkie aranżacje średniowieczne, powieści dotyczące wypraw krzyżowych, jakieś sensacje, tajemnice Rzymu, tak, papieskiego, królów przeklętych Maurice'a Druyona i wszystkie te historie i historie herezji, to wszystko się spotyka ze znakomitym odbiorem, natomiast Kościół w tym wszystkim jest tym złym. Natomiast tak zwana edukacja poważna zaczyna się od epoki późniejszej, czyli od XV i XVI wieku, czyli od tak zwanego renesansu. Proszę Państwa, no, święta Katarzyna <clears throat> całym swoim życiem udowadniała, że prawda jest po tamtej stronie, czyli po stronie Kościoła, doktryny katolickiej i urzędu papieża sprawującego duchową władzę nad całym chrześcijańskim światem. Jak Państwo wiecie, ja jestem głęboko przekonany, że to, co nastąpiło potem, czyli tak zwany renesans, to jest gigantyczny projekt finansowany ze Stambułu przez Turków, <laughs> którzy którzy najpierw zmienili sposób postrzegania wszystkiego w Europie, a następnie otworzyli drogę herezji, najpierw husyckiej, a potem luterańskiej. To są oczywiście rzeczy dla wielu osób nie do zaakceptowania, ale albo zaczniemy mówić wprost o takich kwestiach, albo w ogóle dajmy sobie spokój z wydawaniem tych książek i zajmijmy się czymś innym. Nie są to, jak mówię, rzeczy proste i one się nie kojarzą ludziom dobrze, dlatego że ludzie potrzebują ekscytacji. No więc i każdy, widząc takie książki, myśli sobie, a jakież ja tu ekscytację znajdę? <laughs> No, żeby się Państwo nie zdziwili. Proszę Państwa, nie ma tu oczywiście żadnych trywialnych historii, są za to historie głębokie. I historie dotyczące takiego aspektu życia, który jest silnie, ale fałszywie eksploatowany na rynku wydawnictw, czyli duchowości. A więc trudno odmówić tym postaciom, które ja tutaj prezentuję, duchowości, tak? Poszerzania duchowości, proponowania nowych form duchowości, uczestnictwa w duchowości, komunikacji między organizacjami, pojedynczymi ludźmi, władzą a ludem. Trudno tego wszystkiego tym postaciom odmówić. A jednak nie są one przywoływane, nie są one przywoływane ani na kartach podręczników historii, ani w filmach, ani w literaturze popularnej. No więc postanowiłem to zmienić i przypomnieć to wszystko, ponieważ, proszę Państwa, to wszystko już gdzieś kiedyś zostało opisane. Zostało opisane i oczywiście to jest tak, że przydałaby się nowa redakcja, ale jak patrzymy na próby na nowo zredagowania tych życiorysów, to się łapiemy za głowę, ponieważ one są całkowicie oderwane od kontekstu. Dlaczego? Dlatego, że te konteksty rzekomo przeszkadzają w zapoznaniu się z duchowością. Co to jest dzisiaj ta duchowość, którą ja nie tyle zwalczam, co cierpko i kwaskowato się do niej odnoszę. No to jest jakiś rodzaj ułomności. To znaczy jest to ucieczka od życia, ucieczka od realiów i takie, to jest jak gra komputerowa, że ta duchowość to jest coś, co nas przeniesie na wyższy level i my już nie będziemy myśleć o sprawach przyziemnych. Proszę Państwa, ci ludzie tutaj, których ja prezentuję, myśleli wyłącznie o sprawach przyziemnych. Wyłącznie. Interesowały ich wyłącznie sprawy przyziemne. A? Święta Katarzyna korespondowała z Elżbietą Łokietkówną, żeby wpłynęła królowa Elżbieta na swojego syna Ludwika, króla Węgier, żeby wziął udział w krucjacie. W czasach, kiedy nikt krucjaty już nie chciał, ponieważ nikt nie wiedział, po co miałby tę krucjatę toczyć, bo wszyscy zdawali sobie sprawę, jak potężne są wpływy tureckie w Europie i w jaki sposób one działają, jak podstępnie.
Dlatego też, jak przypuszczam, święta Katarzyna nie jest spopularyzowana, dlatego że gdybyśmy zajęli się studiowaniem jej listów, studiowaniem jej życia, to trzeba by było powywracać do góry nogami rozmaite koncepcje, w które dzisiaj wszyscy wierzą i wpatrują się w nie jak w monidło na ścianie. No i wiele rzeczy musiałoby ulec zmianie. No właśnie, tak by było. Współczesna duchowość wyklucza takie rzeczy, bo to jest w zasadzie przekaz dla ludzi niepełnosprawnych intelektualnie. Ja wczoraj dostałem taką informację, że w Zamku Królewskim w Warszawie odbyło się jakieś takie spotkanie z udziałem licznych autorytetów świata mediów i kultury pod tytułem Duchowa historia Polski. A sens był taki, że Polska ma kulturę duchową i historię duchową, a inni nie mają. <laughs> Proszę Państwa, mają, mają, wszyscy mają. Wystarczy porównać ilość dóbr kultury, które przekazują tak zwane duchowe treści w Italii i w Polsce i każdy już stanie na nogach, będzie wiedział, gdzie jest duchowość, a gdzie jej nie ma. Poza tym, co to jest duchowość, jak ją zdefiniować. No więc dlaczego się organizuje takie spotkania? Dla osób, które nie potrafią się zmierzyć z prawdą. To jest po to, to jest jakiś paralizator, to jest coś, no, trzeba jakoś sformatować tę historię, żeby ludzie ją łyknęli, a następnie poprawili sobie humor, no i kupowali pewien określony rodzaj pism, które ich będą miło usypiać do snu. <laughs> My tak nie robimy, proszę Państwa. Wydajemy rzeczy kontrowersyjne, wydajemy rzeczy nieoczywiste. Te akurat może poza żywotem Dominika, który jest bardzo zaskakujący, nie są za bardzo kontrowersyjne, ale na pewno są zaskakujące, bo ludzie odwykli od czytania życiorysów świętych, chyba że są to treści podane z pewnym rodzajem takiego nieszczerego namaszczenia. No tutaj tego nie ma. Tu jest bardzo uczciwie, prosto i tak jak trzeba. No więc, proszę Państwa, duchowa historia Polski to jest pewien podstęp. Ja nie będę wymieniał nazwisk organizatorów, bo znowu się na mnie rzucą wszyscy, że co ja tam wiem, do czegoś ja nadaję, kiedy tu mądrzejsi ode mnie próbują ratować ten nieszczęsny kraj i prezentować jego historię we właściwym świetle. Niech sobie przeczytają list świętej Katarzyny do królowej Elżbiety Łokietkówny, królowej węgierskiej. To pogadamy. No wtedy.
Może się jakaś poważna dyskusja rozwinie. Jestem zdumiony tym, że wydawnictwa katolickie zajmują się wydawaniem z Nowego Testamentu, pokawałkowanego, oprawionego w jakąś miękką oprawę, okładkę, na której znajduje się przypadkowy obrazek, tak? I to jest sprzedawane. Oczywiście te wydawnictwa wszystkie są dotowane i misję swoją postrzegają tak dosyć prosto. Natomiast no, nie ma w tej misji nic prostego, bym powiedział. I potem wszyscy się dziwią, że jest małe zainteresowanie treściami katolickimi. Proszę Państwa, to zainteresowanie jest małe, dlatego że nie można upraszczać tych treści. Mówimy o męczennikach, mówimy o biskupach, mówimy o ludziach, którzy sprawowali władzę duchową, mówimy o ludziach, którzy wyrzekali się życia doczesnego w imię idei, których my nie potrafimy dziś nawet zrozumieć, a nie chcemy o tym mówić, bo myślimy sobie, a to było dawno, po co się tym zajmować, lepiej porozmawiajmy o sprawach współczesnych. To znaczy o czym? No, o małżeńskich problemach jakiegoś parafianina, tak? <laughs> Najlepiej, albo parafianki, tak? Albo czy jesteśmy za Owsiakiem, czy przeciwko. I temu podobne historie. Proszę Państwa, mam wrażenie, że idzie czas wielkich wyzwań, więc dobrze się jest zapoznać z tymi postawami, które takim wyzwaniom sprostały, co nie było łatwe i poprzedzone to było licznymi upadkami, pomyłkami, nauką, często bardzo bolesną, a zakończone nierzadko śmiercią gwałtowną. Ja akurat też może z własnych jakichś takiej intelektualnej wygody i bezpieczeństwa <laughs> wewnętrznego wybieram tych swoich bohaterów tak bardzo ostrożnie, to znaczy jeszcze żeśmy nie wydali żywotu żadnego męczennika. Święta Katarzyna umarła prawdopodobnie głodząc się na śmierć. No święty Franciszek wiadomo, odszedł w cierpieniu. Święty Dominik stworzył dzieło wielkie i zasnął spokojnie w Panu. Proszę Państwa, są też inne książki, można je wydać i przypomnieć. Można przypomnieć świętych męczenników XVII, XVI i XVII wieku. Dla każdego się coś znajdzie. Natomiast dobrze by było nie infantylizować. Ja się zastanawiałem, proszę Państwa, wczoraj, czy wydawcy katoliccy wierzą w świętych obcowanie, no bo wszyscy co niedziela na mszy w kościele wyznajemy, że wierzymy w świętych obcowanie. To proszę Państwa, jak się wierzy w świętych obcowanie, to trzeba wydawać historię świętych i sprzedawać je po takiej cenie, żeby ludzie zrozumieli, że to jest ważne, bo jak umieramy i idziemy do nieba po to, żeby tych świętych tam spotkać, to nie możemy tu na ziemi sprzedawać ich życiorysów po 15,60. To jest chyba oczywiste dla wszystkich, a jeżeli ktoś tego i za dotację jeszcze.
Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to ja mu niestety nie potrafię pomóc i on może się w swojej wierze <laughs> no, trochę pogubić, a kiedy już zejdzie z tego świata, to nie wąsko <laughs> zdziwić. Ja jestem zwolennikiem konsekwencji. Oczywiście rozumiem, że człowiek jest słaby, upada często, ma różne chwile zwątpienia, ale trzeba się starać. Trzeba się starać, proszę Państwa, być konsekwentnym. No to się staramy. No właśnie, wydawajmy historie i opowieści o świętych, unikajmy fałszywych tropów, takich jak duchowa historia, lansowana przez jak najbardziej świeckie osoby, i unikajmy infantylizacji przekazu. To nam pomoże, proszę Państwa, bo podniesiemy swoje własne znaczenie. Tak mi się wydaje. Ja przynajmniej czuję się dużo lepiej po wydaniu tych wszystkich książek niż przed ich wydaniem. Pomyślałem sobie, dokonaliśmy tego, chłopcy. Zrobione, tak? Już 3. A przecież zaczęliśmy to robić kiedy? W listopadzie? W listopadzie Franciszek, w styczniu, na początku Dominik, no i teraz Katarzyna. Tak jak powiedziałem, to nie koniec, ale nie czekajcie, aż się ukażą następne, kupujcie teraz. Także będziemy działać dalej. Miejmy nadzieję, że nam to będzie policzone w niebie, bo na entuzjazm ze strony konkurencji, również kościelnej, nie liczę, a jak ktoś ma zamiar się na mnie obrazić, szczerze zachęcam. Nie wzruszy mnie to wcale. Aha, ważna rzecz. Dzwoniłem do Stowarzyszenia Wydawców Katolickich, czy odbędą się targi w kwietniu. Nie odbędą się. Z przyczyn nieznanych mi zostały one przełożone na październik, więc ja po kilkuletniej nieobecności chciałem się na tych targach pojawić znowu. No, nie będzie mi to dane na wiosnę, a nie wiem, czy na jesień będę mógł tam przyjechać. No, chciałem zaprezentować swoją nową ofertę. No, nie będzie. Także wszystkich, którzy się wybierali, uprzedzam, że targów wiosennych katolickich pod zamkiem nie będzie, ale może za to zorganizujemy jakieś spotkania, o ile naprawię swój samochód, bo musi on znowu pojechać do warsztatu z powodu, że leje się z silnika olej. No więc, ale w ramach naprawy gwarancyjnej będziemy to mieli zrobione i może zaczniemy w końcu jeździć. No, niech się wszyscy za to pomodlą, bo 5 miesięcy nie miałem samochodu i drugi musiałem oddawać żonie i tak naprawdę byłem więźniem ulicy Sokolniczej.
I to, że nagrywaliśmy tutaj te pogadanki, to też wymagało ode mnie pewnego wysiłku, no bo to po drugiej stronie miasta jeszcze są jakieś obowiązki. Do tego trzeba pisać książki, notki na blogu i promować je tutaj, żeby się ludzie tym zainteresowali. Proszę Państwa, tak wygląda nasza misja, tak w skrócie. Nie całego pół roku, a to nie są przecież jedyne książki, które wydaliśmy. Wydaliśmy jeszcze nawigatory i kilka książek, które nie dotyczyły spraw świętych. Jeżeli ktoś zbudowany tym naszym przykładem chce i może wspomóc nasz kanał, to tam poniżej każdego filmu znajduje się numer konta. Jeżeli nie ma takiej ochoty, nie musi tego robić. Ja dalej będę to czynił i może sobie przyjść i oglądać to wszystko za darmo. Ale nie obrażę się, jeżeli zechce mi pomóc, bo tak jak mówię, wydawanie tych książek nie jest pracą lekką, łatwą i tanią. Ale będziemy ją kontynuować. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagają, wspierają, lajkują i polecają ten kanał. Róbcie tak dalej, obyśmy się rozwijali i mieli jeszcze więcej sukcesów. Dziękuję za uwagę, do widzenia, do usłyszenia.